Witajcie! Przykra sytuacja z tym panem. Żal mi się trochę go zrobiło, że tak powiem. Już nic mu nie pomoże. Cokolwiek by się z, z nim rozmawiał w jakikolwiek sposób, on i tak będzie twierdził, że ten świat jest tylko iluzją i jego wizje są prawdziwe, że tam jest ten prawdziwy świat. Okej. Gdzie tutaj jeszcze można poodkrywać coś bezpiecznie, bez yetich? Czy może czas wrócić do domu? Z masą informacji nowych? Kurczę, Yeti, no ty mi zrobiłeś tutaj niespodziankę i ten kot jeszcze większą, rany boskie. A Yeti we mnie rzuca i zaraz zginę. A ten kot we mnie też zabije mnie? Kot czy Yeti mnie zabije? Może uda mi się jeszcze go zabić. Ostatnimi resztkami sił. A wiecie co, przecież jak zginie, to pojawi się przy tym kamieniu. Więc nie jest najgorzej tak naprawdę. Więc mogę zginąć, co i tam, tam. Będę miał przynajmniej zdrowie pełne. Ej, ty, nie rzucaj taki. Yeah! Dziewiąty poziom. Opłacało się zawalczyć z nim. Coś mnie jeszcze atakuje? Bo coś, bo muzyka się M nie zmieniła. Okej. Dziękuję, D J. Oj, spadnę, wiedziałem. Okej, dobra, zobaczmy na mapę w każdym razie, bo ja już tutaj zaczynam się gubić. Czyli mam, dobra, mam poziom dziewiąty, to już całkiem spory. W Ultimie jedynce chyba maksymalnie był piętnaście poziomów, nie? Tak, z tego co pamiętam. Okej, znowu jakiś normalny kawałek, ale tylko taki mały fragment niestety. Oraz śliski obszar niestety. Tego tutaj trochę będzie, wykorzystaję, że tak powiem, możliwość um, stawiania takiej podłogi, żeby uprzykrzyć graczowi trochę życia, a z drugiej strony... O, coś tutaj jest. O, no tego to ja się nie spodziewałem, wiecie co? Co to jest tam, tam dalej, kurczę, co to jest? A, to jest kra, to ciekawe. Dobra, ale nie, zatrzymaj się, masz to wziąć. Znalazłem kolejny kawałek blackrock. Hura. Czyli będę mógł jeszcze do kolejnego świata dojść, czyli mam już dodatkowe dwa. Trzeba będzie aktywować Unystula chyba. Z tego co pamiętam, żeby je, że tak powiem, dotknął swoją łapką. Skoczę na tą krę. Ała, trochę mi nie wyszło, ale dobra. Czy tutaj jest... O Jezu! Właśnie tak myślałem. Wejdź tu! No. Ośmiornica mnie zaatakowała tam. I oberwałem. Także nie najlepiej jest. Gdzie ja w ogóle kurde jestem? No rany boskie, to jest większe niż myślałem, ten świat w ogóle. Ja nawet nie, jakbym chciał wrócić, to teraz bym miał problemy, bo...
Dobra, zawsze zapominam. Zawsze możesz zginąć. Możesz zginąć i nie będzie źle. Nie przejmuj się. Dobra, eksploracja. Spokojnie, powoli, szybko. Ej, nie, nie zatrzyma się, cholera. Będzie Elasto Mode. Odbije się. A, przebiegłem. O nie, Yeti! Yeti! Yeti, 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 Yeti. Na razie. Nawet nie mogę nic zrobić. O, jest. Jesus. Tu jest kawałek, że tak powiem, bezpieczny. Chciałbym, żeby ten Yeti tutaj gdzieś podszedł do mnie, albo no to jest za daleko. Jest za daleko. Będę musiał tam jakoś trafić mniej więcej do niego. Powiedzmy, że pod takim... Kurczę, jakby pod takim kątem może trafię. Idealnie. Au! No nie, nie odbiłem się. Jeszcze raz. Tym razem trochę bardziej w bok dam. O kurczę, Yeti się ruszył. Ła, ja się odbijam. O Boziu. Oj, zatrzymałem się w miejscu. A teraz nie mam szans. Zostały mi tylko dwa punkty życia i śmierć. <laughs> Wy, co? Ty... Ale jaja. A niech mnie, nie spodziewałem się tego. Wlazłem do świata. Kurczę, ta gra jest naprawdę fajna, jeszcze bardziej niż myślałem, wiecie co? Zaczynam podziwiać tą grę. Tego ducha już nie ma. Zabiłem go. E, widzicie, to jest ta jaskinia z tym kamieniem głównym. I ona się zmieniła pod wpływem tego, że odwiedziłem świat lodowy, sama się stała lodowa. Tak jak mówiła ta Ariel, czy jakie tam było... Nie, nie Ariel chyba. No nie, ta taka czarodziejka z Killorn Keep, że... No... Mm, jest tutaj pewne echo chyba, nie? O to chodzi, tak... Coś takiego. <clears throat> Dobra, y, muszę porozmawiać z Mirandą, powiedzieć jej, co się tutaj wyprawia. Co nieco nowych wiadomości. Ile tych odcinków dzisiaj nagrałem? Całkiem sporo. Gdzie to wyjście jest? Zaraz. Kurde, mogłem... No dobra. A, nie wiem, jak to jest najszybciej dojście do, do ludzi. Może tędy dojdę? Jest, dobra. Gdzie jest Miranda? Gdzieś tutaj będzie. Tutaj jest jadalnia blisko. To... Um, nie, tutaj.
Gdzie ona? Hej. Avatar, good, I have been expecting thee. Tak, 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 tak. Jaka jest sytuacja? To be frank, Avatar, I am most concerned about our water supply. Tak myślałem, że mam problem z wodą. Even uh, if we shut off the fountain in the courtyard, we are still going to be to have conserve as much as possible. Ok, czy mamy problemy tutaj z wodą w zamku? Yy, jak tam personel sobie radzi? Our people are doing all right so far. Come to think of it, Feridwin seems to have something on his mind. Sir Dupree has been so restless lately. Dobra, to tym razem porozmawiać z Feridwinem i z Dupree. Tak, jeszcze... Yy, co jeszcze innego się dzieje? Okej, to jest to samo. Dobra, czyli mam iść do Dupree i do Feridwina i jeszcze do Nestura pójdę z tymi kamolami. I przy okazji, chyba jak już tu jestem, pogadam z Britishem, czy... O, tu jest. To, czy, czy mogę z tobą porozmawiać, czy będziesz mnie... O, jest. Czyli on podejmował decyzję przez ten cały czas, kiedy ostatnio z nim rozmawiałem. O to chodziło. I have made my decision. This reform too long is incoming. The ordering of our society is an ancient one, and carries and it carries with it many evils which have long gone unrecognized. I shall inform them myself I that I find their demands and their anger understandable and justified. Dobra. Jakkolwiek by to brzmiało trudno do zrozumienia, albo nie trudno, po prostu przystał na żądania personelu. A ja idę chyba w złym kierunku, ponieważ... A nie, Nystul jest tutaj w pobliżu, to akurat zahaczę o niego, jak już tu jestem. Bo wydaje mi się, że trzeba go odwiedzić. Mam, tak mi się wydaje, nie? Zaraz, jego pewnie tu kurde nie będzie, bo on gdzieś tam... Nie no, sprawdzę w laboratorium jeszcze. Bo on tutaj powinien... No tu bywał przecież, jak ja w tym grałem w tę grę, to pamiętam, że on tu bywał w tym laboratorium. No jak, to nie ma go. O Boże, gdzie ten Nystul, kurde się szwenda, teraz kiedy go potrzebuję. No dobra. Znajdziemy. Musi być w takim razie gdzieś w pobliżu y, sali tronowej, bo jak się szwenda gdzieś, to tam jest tutaj. No ale co ty, kurde, tu już zamieszkałeś w tym miejscu, czy co?
Eee, a tak, dokładnie. I have a gem for me, for thee to treat. Czyli dać mu trzeba tego. Masz. Zrobił swoje sztuczki i jeszcze masz drugi. Proszę bardzo. I, mm, i mam. Załatwione. Później to... A nie, zaraz, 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 zaraz. A nie, zaraz. Co, co ja mogę poćwiczyć, bo... Poziom, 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 poziom. Uuu, pięć! Casting sobie zwiększę. Ponieważ, kurde, mam problem cały czas z tym czarowanym. Naucz mnie, polepsz mi casting. Na razie tyle. Lore chcę sobie powiększyć na pewno. Zaraz, gdzie jest Dup... Nie, to w następnym odcinku z nim porozmawiam. Jeszcze szybko znajdę Nelsona. Tu jest Dupree. Ale gdzie jest ten Nelson? Kurde, gdzie jest Nelson? Gdzie on mieszka? E. No, blisko. Dobrze, tutaj tak myślałem, że... Lore sobie zwiększę. To dwa razy normalnie. Lore. Lore. I tyle, to już trzy punkty zużyłem. Skill points, zostało mi dwa, to jeden użyję na atak, a jeden użyję na miecz. Lore mam trzynaście. Dobra, a potem sobie manę jeszcze będę powiększał. Także muszę pamiętać, muszę pogadać z, z... Zapiszę to sobie, ponieważ zapomnę. Teraz sobie zrobię długą przerwę znowu od grania w Ultimę. Pogadać z tym i Felidwinem. Dobra, zapisane. To teraz jeszcze tylko grę zapisać. Się pożegnać grzecznie, powiedzieć dobranoc. Albo miłego dnia. A tutaj jest YOLO. Dobra. Cześć.